Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Jak miła ta nowina, Maryja
Światło służby to hasło przyświecające tegorocznej sztafecie Betlejemskiego Światła Pokoju. W tym roku, mimo panującej pandemii, nasza służba nie zanikła. Jesteśmy dzisiaj tutaj, by pełnić straż przy ogniu, które od 30 lat rozświetla wigilijne stoły i jest symbolem pokoju. Nie mogło go zabraknąć też w tym trudnym dla nas roku, żeby dodać nam nadziei, aby swoim blaskiem rozświetliło nam drogę prowadzącą do serca drugiego człowieka, pomogło wybaczyć przykrości i uczyć nas prawdziwie kochać bliźnich. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć przede wszystkim tak cennego dla nas teraz zdrowia, ale też zadowolenia z każdego dnia. Dzielmy się dobrym słowem, uśmiechem i bądźmy dla siebie wsparciem. Niech te święta, mimo iż dla wielu z nas tak inne, będą czasem radości i odpoczynku. Życzymy, aby nowy rok obdarował Was pomyślnością i szczęściem, a płomień betlejemskiego światła pokoju przyświecał Waszym codziennym działaniom. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w tym roku sztafeta betlejemskiego światła pokoju wygląda zupełnie inaczej niż w latach ubiegłych. W związku z tym nie możemy odwiedzić wszystkich firm i instytucji na terenie naszej gminy. Szanowna Pani Burmistrz, na Pani ręce jako gospodarza gminy symbolicznie przekazujemy betlejemski ogień, aby rozświetlił całą naszą okolicę. Czuwaj, zuchy, harcerki i harcerze z Wielichowa.
Porodziła syna, w stajence tak ubogiej, syna, co jest naszym Bogiem. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Na Łysej Polanie dzisiaj cud się stanie.
Moi drodzy, serdecznie dziękuję za to światło betlejemskie. Przyjmuję je w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Wielichowo. Niech to światło ogrzeje nasze serca, da nam nadzieję i radość w te święta, a na nowy rok wszelkiej pomyślności i radości. Czuwaj, dziękuję bardzo.
Da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Słowo ciałem się stało, i z nami zamieszkało. Dziwiliśmy się sami, że w namiocie z harcerzami. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Bratnie słowo sobie dajem, że pomagać będzie wzajem. Druh druhowi, druh nie druh, hasło znaj, czuj duch. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas.